Cytadela. No to jazda. Grecja została w znacznym stopniu zasiedlona i dalszy rozwój może odbywać się tylko kosztem sąsiadów. Tebańczycy zaczynają akcję kolonizacyjną i chcą zająć ziemię będące pod twoim panowaniem. Nie można im na to pozwolić. Przejmij kontrolę nad tym regionem, zdobywając starożytne ruiny leżące niedaleko tebańskiego miasta. Zbuduj dwie wieże przylegające do ruin, aby zapewnić sobie nad nimi kontrolę. No i cel jest właśnie znaleźć ruiny i zbudować te dwie wieże. I nie muszą być one koniecznie obok ruin. Mogą być dwie wieże gdziekolwiek.
Almas, Zobanta.
Dobra, więc wyruszajcie na żywność! Osadnicy, cała masa, albo trochę mniej. Okej. Może coś z tego wyjdzie. A jeśli chodzi o przeciwników, to przeciwnik jest...
Almas,
no cóż, słaby, szczerze mówiąc.
Almas,
Więc problemów z nim żadnych nie powinno być.
Somas,
Więc pan rusza na drewno. Pan stworzy sobie gospodarstwo.
One,
A zaraz będę musiał stworzyć jeszcze paru toporników, żeby zapewnić sobie ochronę na ten czas. Buduj kolejne gospodarstwo. Jeśli tutaj chodzi o ryby, to ryby nie za bardzo można tutaj zbierać. No ich jest prawie że nic. Więc raczej tym nie będę się zajmować. Nie widzę w tym sensu w tej misji.
Papadakis,
I byśmy musieli tutaj jak najszybciej zrobić porządną armię, żeby przejąć kontrolę nad złotem. Bo właśnie złoto w tej misji jest bardziej przez wroga kontrolowane.
Almas, Holmes,
What? What? Już?
Almas,
Co? Jak to? What?
One, Yuri, Donna, Papadakis,
A może nie. On tylko robi zwiat.
Erectus,
Boż.
Donna, Almas,
Zwiat. Dobra. Okej.
Haha.
Oklahoma.
Wszystko w porządku. Chwilowo.
Papadak. Papadak.
Ty...
Erectus.
Foot.
Donna E.
Gościu! Ja ciebie tutaj nie chcę. Chwilowo. Na sam start nie fajnie, że tutaj mi przyłazisz.
Papadak.
Dobra. Szybko przejść do następnej ery. Tylko jeszcze będę musiał pozdobywać sporo drewna. I stworzyć dwie wieże. Już w tej chwili. Żeby zapewnić sobie jeszcze trochę ochrony.
Papadak.
I powinno być mniej więcej dobrze.
Alamos.
Ty, leć na drewno.
Redkit.
Tutaj mniej więcej powstaną dwie wieże, chroniące to przejście i przeciwnik już do mnie nie przejdzie za bardzo. No chyba, że zniszczy wieżę, ale do tego nie dopuścimy. A nie, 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 nie. Tak nie będzie. Za chwilę też wybuduję jakieś doki, żeby stworzyć sobie flotę odpowiednią.
Alamos. Alamos.
Czyli mniej więcej tutaj. I osadnicy niech się nadal tworzą. Potrzebuję dodatkowej chatki z tego, co widzę.
Alamos.
Więc zbudujcie ją mniej więcej w tym miejscu. Zaraz zbieracie drewno dalej i dalej.
Donna.
Ty tylko zwiadujesz. O, no, ty już nie zwiadujesz! Dobra, koniec zwiadów. Niebezpieczeństwo, zabiją mnie.
Papadak.
Nie! Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Donna.
No nie!
Alamos.
Co ty tworzysz? Uciekaj! Szybko, zanieś mięso! Wód. Prawda, że nie zdążył?
Redkit.
No ty. Ty. Wód! Nie!
O lol.
Papadakis. Erectus.
Straciłem dwóch osadników.
Papadakis.
Dobra.
Une.
Dwie wieże, raz, dwa.
Yuri.
Gospodarstwo. Tutaj.
Papadakis.
No dobra, myślę, że obrona będzie już odpowiednia. Teraz tylko pozostaje mi czekać na żywność. Przy okazji jeszcze muszą mi osadnicy zanieść drewno, żeby zbudować koszary łuczników. Stworzę łuczników, potem... No jeszcze pancerz sobie zrobię. Jak już stworzę... Tak. Wiedziałem, że on tutaj przybędzie prędzej czy później. Więc potrzebuję drewna. Myślałem, że zaatakuje mi moje doki. Ale on trochę zmienia strategię. Z każdym razem. Okej. Powinienem to odbudować. Albo nie, bo wydarzy się coś niespodziewanego.
Darwin.
O mój Boże. O... Wód! Tutaj się dzieją takie rzeczy teraz.
Papadakis. Oklahoma.
Okej. Brakuje mi jednego drewna.
Tak, widzę, że jestem atakowany tak bardzo. Ale chwilowo mam problem z drewnem. I z nim.
Somas. Une.
Hu, padł. Dobra, zbieraj. To nie ma sensu. Dobra, teraz tak. Jak najdalej, ja tak. Ej no. Tutaj jestem, panie. Aj, trafił mnie. O, serio? Jeszcze oni? Czemu mi tak dziwnie pływasz? Przez co on mnie trafia? O mój Boże. Dobra. Jakoś to leci. Odbuduj mi to. To znaczy napraw bardziej. Dobra. Leć na gospodarstwo. Ty za to pójdziesz rąbać drewno. Okej. Przy okazji te cwaniaczki. Wypadało się ich by pozbyć. Mimo że nie są aż tak bardzo przeszkadzający. To wróg będzie i tak miał ich mniej. Ale dobra. Może na razie nie. Chyba że sami do mnie przybędą. Jak tak bardzo chcecie zginąć, to proszę bardzo. Nie dasz rady? Och, tak bardzo nie dasz rady. <laughs> Świetnie.
Donna.
O, na drewno.
Uff, dobra. Aha. Jeszcze ty. Ale raczej trójkę sobie z tobą poradzimy. Lepiej. O, pola mi już padają. To niedobrze. Czyli zaraz po kolei każde pole będzie padać. Mniej więcej. Nie fajnie, bo bym chciał zbudować koszary łuczników w końcu. Jeszcze chatki muszę zbudować. Okej, mam już wystarczającą liczbę drewna. Zaraz się tym zajmę. Chyba że się jeszcze to wydarzy. Poczekam jeszcze na drewno, które już mi dostarczają, ale jeszcze mi brakuje trochę. Dobra, potem już buduję. Zbudujcie to w tym miejscu. O, wy się tutaj bawicie? Dobra. Mam drewno, dobra. Ale teraz nie mam drewna pole. Osadnicy. Na początku. I paru łuczników. 4 chwilowo, dobra. Raczej powinienem zdążyć, jeśli chodzi o to złoto, które kontroluje nasz przeciwnik. 6, 6, 6 żywności. Dobra. Może być.
Oklahoma.
Na drewno? Bo mam go w malutkich ilościach chwilowo. Chwilowo. To się zmieni. Halo? Jest tam kto? Chyba nikt.
Abadakis.
No teraz raczej drewna powinien mieć dużo niedługo. I jeszcze zanieście mi żywność i przechodzimy do ery brązu. W końcu. Pancerz dla łuczników? Nie mogę, mam za mało żywności. Stworzę sobie kolejne statki, które mi się z całą pewnością przydadzą w tej misji.
Habitat.
Chatki tak samo.
Redkit.
Łuczników będę naprawdę musiał teraz sporo stworzyć, żeby wszystko poszło tak, jak chcę.
Hello.
Okej, wam się zaraz skończą te jagódki, więc potem myślę, że będziecie pracować na gospodarstwach kolejnych.
Oklahoma. Redkit.
I dobra. Na razie jest mniej więcej spokój.
Redkit.
Jeszcze trochę tych łuczników.
Habitat.
I ruszamy.
Habitat. One.
Chyba jeszcze stworzę zbrojnych. Oczywiście, gdy już przejdę do następnej ery.
Ite.
Przydadzą mi się trochę. Gdy już przejmiemy złoto, będą osłaniać naszych osadników. Żeby, no oczywiście, wróg
One.
ich nie zniszczył. Bo to by trochę zniszczyło moje plany. Oczywiście mam dosyć ograniczoną ilość złota, a oczywiście oni kosztują złotem.
Homus.
Więc trzeba to mądrze wydać. Na początek bym chciał to użyć, żeby moje osadnicy szybciej pracowali. Tylko donieście mi te drewno. I mogę już to zrobić, dobra.
Myślę, że stworzę sobie jeszcze jeden statek, później je ulepszę. Powinno być dobrze. Mam taką nadzieję. Ty nawet nie doszłeś do tego statku, cwaniaczku. Ty też nie dojdziesz. Widzisz? Twoje starania poszły na marne.
Domus. Unes.
Dobra, w składzie się ulepszył pancerz łuczników. Teraz... Uhuhu. To wymaga całkiem sporo złota. Więc nie. Ulepszę statki, chyba że mi trochę żywności brakuje. Okej. Cześć. Co pan by chciał? Teraz nie będziecie mieli już tak łatwo, jak mieliście. Ups. Łucznik. Okej. Okay. To mi się... Dobra, jeszcze może z jednego łucznika i to powinno być tyle. FPS-y, co się stało? Okej, przywróciły się do normalności. Dobra, statki mogę już ulepszyć. I stworzę teraz... Poczekam na żywność, zanim stworzę kolejnych zbrojnych.
Papadakis. Tonic. Papadakis. Malamos.
I w ogóle zbudujcie chatę. I też bym chciał zrobić ulepszenie, które pozwoli mi szybciej jeszcze zdobywać to drewno. Oczywiście da mi jeszcze większy zasięg moim łucznikom.
Papadakis. Tonic. Domus.
Więc zaraz się tym zajmę. Zobaczmy, co tu się dzieje. Aha. Łucznicy. To co się dzieje. Ale teraz nie powinno być wam aż tak łatwo mnie pokonać.